W tym filmie zobaczycie, jak się przygotować, co ze sobą zabrać oraz całą trasę krok po kroku. Witajcie, moi drodzy, w nowym filmie. Ja już jakiś czas temu obiecałam Wam, że nagram film o tych WaterHikes, o tych spacerach wodnych, na które chodziłam przez całe lato. No i jestem. Co prawda sezon się już skończył, mamy połowę października, ale mam nadzieję, że zainspiruje Was to, jeżeli przyjedziecie tutaj, na przykład będziecie w okolicach Marbelli w przyszłym roku. Teraz, jak widzicie, też jest jeszcze ciepło i można by było na ten hike iść. Jak wychodzicie z wody, jednak wszystko jest mokre, no i fajnie, jeżeli jest po prostu ciepło, bardzo ciepło. Ale uważajcie też, żeby nie chodzić w słońcu najgroźniejszym, tylko na przykład z rana. I jak już wspomniałam, ja chodziłam na różne te hajki przez całe lato, ale chciałabym opowiedzieć o tym takim najfajniejszym, na który poszłam dwa razy, ponieważ zapierał on dech w piersiach i uważam, że każdy powinien się na niego wybrać, jeżeli jest tutaj w okolicy. Więc jest on tutaj taki najpopularniejszy z tych wodnych spacerów, Rio Guadalmina w Benahavis. Jest to nieopodal właśnie Marbelli. No i łączą w sobie wiele rzeczy, jak wspinanie się po kamieniach, skakanie, pływanie, ślizganie. No naprawdę jest to bardzo emocjonujący spacer. No więc zaczynajmy. No to zależy, jak się czujecie fizycznie. Zorganizowane wycieczki wiem, że nie zabierają dzieci poniżej 8 lat. No i tą sprawność trzeba mieć, trzeba umieć pływać po prostu, ponieważ są tam i odległości około 10 minut pływania. Spokojnego, spokojnego, no ale jednak ciągłego pływania. Na pierwszy raz ja miałam takie buty do wody typowo i one się sprawdziły. Natomiast nie był to idealny wybór i ja nie polecam. Jeżeli nie macie nic innego, to tak, one się sprawdzą, ale tam jest wiele kamieni i noga się po prostu może wślizgnąć między te kamienie. Na kolejny z hajków zakupiłam sobie już inne buty i te zdecydowanie polecam. Wahałam się między takimi bardziej sandałkami, że tak powiem, zakrytymi palcami, a po prostu butami przed kostkę, normalnymi do chodzenia. No i też takie wybrałam. Kupiłam najtańsze, ponieważ wiadomo, wiedziałam, że one będą w wodzie większość czasu i nie chciałam jakby przepłacać, bo wiadomo, mogłyby się one po prostu zniszczyć. Ale ku mojemu zdziwieniu wzięłam najtańsze buty z Decathlona i uwielbiam je teraz nadal. W nich chodzę po gruncie. Są bardzo dobre. Na wszystkie hajki je zabrałam, wodne i niewodne i naprawdę polecam z czystym sercem. No i teraz tak, telefon na pewno będziecie mieć ze sobą, klucze jakieś do samochodu, no bo tam trzeba podjechać. Oczywiście w opisie tego filmu będziecie mieli linki, gdzie jest parking i tak dalej, cała trasa. Na telefon nie mam tego, bo już gdzieś zgubiłam, zapodziałam i są takie po prostu saszetki, no nie wiem, jak to nazwać, poszukam online i Wam pokażę tutaj zdjęcie.
I to się sprawdza. Większość telefonów w dzisiejszych czasach też już jest wodoodporna, więc tutaj nie ma większego problemu. Klucze też możecie włożyć do tego woreczka, albo widziałam, niektórzy mieli takie plastikowe zakręcane pojemniczki i w nie też można włożyć klucze, czy jakieś tam istotne rzeczy, pieniądze jakbyście mieli, czy dokumenty. Ja bym Wam polecała zabrać minimalną ilość jedzenia, na przykład jakiegoś banana i można go włożyć w ten woreczek taki plastikowy, śniadaniowy, czy jak on się tam nazywa, taki jedzeniowy. Wody nie musicie zabezpieczać, jakiś baton też do tego woreczka na przykład, a wodę wrzucić do plecaka. Ja miałam takie plecaki. Tutaj jest coś takiego. I to teoretycznie powinno być wodoodporne. I to tutaj się tak zawija i zapina, prawda? Natomiast to mi przemokło. Dodatkowo to jest tak, że tylko jest na jedno ramię i po prostu dla mnie to było troszeczkę niewygodne. Wielu osobom to nie przeszkadzało, natomiast dla mnie to tak sobie. Dlatego wyposażyłam się też w coś takiego. To jest taki najtańszy plecak z Decathlona też. Nie wiem, czy on kosztował 5-7 euro. On nie jest wodoodporny, ale tutaj sobie mogłam włożyć właśnie butelkę wody i tak dalej. Natomiast tak jak mówię, wydaje mi się, że taki plecak jest wystarczający. On przecieka, tak, przez zamek przechodzi woda. No ale jeżeli macie klucze zabezpieczone, telefon zabezpieczony, no to nie ma problemu. I po prostu ubieramy go na ramiona, na plecy, więc jest wygodniejszy. To jest moja polecajka. No ale większość osób jednak korzysta z takich worków teoretycznie wodoodpornych. Ja ubierałam jakiś taki t-shirt w stylu takiej biustonoszo, koszulkę i spodenki. Facetom wystarczą po prostu jakieś tam spodenki. Kobiety też często mają po prostu górę od stroju. No najlepiej lekko, jak najmniej, bo wiadomo, wychodzimy też z tej wody, no i wtedy to wszystko jest mokre. Im mniej, tym lepiej. Dojeżdżacie, parking jest darmowy, pineskę oczywiście macie w opisie tego filmu. Jest dużo miejsca, więc nie ma problemu, żeby zaparkować. No i idziecie. Całą mapę możecie zobaczyć na Wikiloc, też Wam tutaj wkleję linka. To jest aplikacja, z której ja najczęściej korzystam i zauważyłam, że wiele osób tutaj właśnie w Hiszpanii korzysta też z tej aplikacji. Trasa jest bardzo prosta, ponieważ jak już dojdziecie do tej rzeki, no to płyniecie już po prostu wzdłuż niej. Żadna filozofia, zgubić się raczej nie ma możliwości. Na tej wycieczce możecie się wspinać, zjeżdżać sobie tymi zjeżdżalniami takimi <laughs> wodnymi, jakby z kamieni.
Początek spaceru zaczyna się na mostku, za którym dochodzimy do kanału, którym idziemy wzdłuż aż do momentu zejścia, który tutaj widzicie. Jest on troszeczkę stromy, więc dobrze się trzymać drzew, no i po prostu uważać. Tutaj dochodzimy do rzeki i zaczynamy naszą przygodę. Zobaczcie sami.
Taki najcięższy moment to jest na końcu, około 100-200 metrów przed końcem całego tego spaceru, gdzie po prostu jest taka zapora i tam trzeba użyć liny. No i dobrze mieć technikę, najlepiej uważam, moim zdaniem, po prostu schodzić po tej linie przodem do tej ściany, potem się odwrócić i po prostu sobie zjechać. Już do wody. Rewelacja, rewelacja. No więc to jest takie największe wyzwanie. W ogóle tam są takie cieśniny i często ludzie się wspinają po tych kamieniach, bardzo wysoko skaczą. No nie musicie tego robić, no bo wiadomo, to jest dość wąskie, tutaj wchodzą wysoko, nie wiadomo często jak głęboko tam jest. Ja osobiście nie polecam, ale dla poszukiwaczy mocnych wrażeń na pewno można tam zaspokoić swoją potrzebę adrenaliny. Takie najważniejsze rzeczy jeszcze znajdziecie w opisie tego filmu. No i to by było na tyle. No, dałam Wam tutaj przebitki. Jeszcze muszę przyznać, że to nie oddaje tego, jak tam jest pięknie. Tam naprawdę zapiera dech w piersiach. To jest nie do opisania żadnymi słowami. Nie zawiedziecie się na pewno. Chciałam jeszcze dodać, że możecie sobie na przykład zamówić przewodnika, bo są wycieczki, ja je widziałam też organizowane. Taka wycieczka kosztuje około 40-50 euro od osoby. Zapewniają kaski, zapewne też buty, chociaż nie wiem. Jest to dość drogie, no bo to nie jest jakoś skomplikowane, no ale jeżeli nie jesteście na tyle pewni swoich umiejętności i chcecie się czuć bezpieczniej, no to polecam po prostu wziąć przewodnika. Jeżeli znajdę link, to też Wam tutaj go podlinkuję w opisie filmu. No cóż jeszcze więcej mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że się wybierzecie. Dajcie znać, jeżeli ktoś z Was był. Dla mnie to jest przepiękne miejsce. Cieszę się, że też poznałam ludzi, którzy już tam byli i po prostu mogłam się z nimi wybrać. I ja Wam dziękuję, że obejrzeliście ten film. Jeżeli Wam się podobał, jak zwykle serdecznie zapraszam do subskrybowania. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Pozdrawiam serdecznie, buziaki, pa!